To była już ostatnia etiuda. Mam nadzieję, że po drugiej stronie lustra każdy z Was odnalazł własne historie. A opowiedzieli je dla Państwa Grupa Tańca Bez Nazwy, Grupa Tańca Bez Nazwy 2 i Dziecięca Grupa Tańca Bez Nazwy, których mam przyjemność być instruktorem i choreografem, oraz soliści Paulina Halota, Martyna Zielińska, Dominika Żak, Weronika Sowa, Klaudia Jaskot, Jarek Mesona oraz duetu Dominika Żak i Karol Wojciechowski, Paulina Halota i Jarek Mesona oraz trio Martyna Zielińska, Paulina Halota i Jarek Mesona. Szanowni Państwo, doceńmy jeszcze raz brawami ich autorskie choreografie. Pragnę jeszcze serdecznie podziękować wszystkim osobom, które włączyły się w organizację i przygotowanie do dzisiejszego koncertu. Dziękuję z całego serca.
Jeszcze od nas krótkie podziękowania. Chcielibyśmy, cała grupa, i najmłodsza, i średnia, i najstarsza, chcielibyśmy serdecznie podziękować pani Asi, bez której tak naprawdę to wszystko by nie miało sensu, bo to ona zaszczepiła w nas tą miłość do tańca. I wszystkie solowe etiudy, które Państwo tutaj dzisiaj zobaczyli, nie wyszłyby bez tego, gdyby pani Asia właśnie nie opiekowała się nami, nie pomagała nam w tworzeniu tego. Więc jeszcze raz serdecznie dziękujemy i dziękujemy za całą pracę.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie. My teraz się z Państwem żegnamy i już dziś zapraszamy na kolejne wieczory spotkania z tańcem. Zapraszam.